Witam Was bardzo serdecznie. Dziś przygotuję przepis na tortille czy też wrapy. Potrzebne będą nam tylko cztery składniki, ponieważ będą to tortille bez jakichkolwiek ulepszaczy. Będą nam potrzebne dwie łyżki oliwy, można je zastąpić roztopionym masłem, pół łyżeczki soli, około stu mililitrów ciepłej wody oraz około dwieście dwadzieścia gram, ja daję mniej więcej dwieście dwadzieścia gram mąki tortowej. Z tych proporcji powinno nam wyjść około sześciu sztuk takich tortilli. Dobra, od czego zaczynamy? Wsypujemy naszą mąkę, dolewamy sto mililitrów wody, dajemy płaską małą łyżeczkę soli oraz dwie łyżki oliwy. A następnie wszystko zagniatamy. Na samym początku możemy zacząć ugniatać łyżką, aż nasze ciasto zgęstnieje. Ok. Ciasto możemy wyrzucić już na blat i ugniatamy jeszcze ręcznie przez parę minut, aż ciasto będzie elastyczne. Po pięciu minutach ugniatania ciasta, zobaczcie, jakie jest elastyczne, przykrywamy je ściereczką na około dwadzieścia minut, żeby odstało. Po dwudziestu minutach zdejmuję ściereczkę. Ciasto przekładam na drewnianą deskę. Próbuję uformować z niego wałek, coś mniej więcej jak na kopytka. I takie ciasto staram się podzielić na około sześciu części. Następnie z każdej robię kulkę. Jeżeli chcecie fajny patent, to polecam kanał naszych ziomeczków bez presji, w którym to podkładają ścierkę pod deskę i dzięki temu deska jest stabilna i nie lata po blacie. Pozdrawiamy! A teraz wałkujemy nasze ciasto. Ok, mniej więcej w taki sposób powinien wyglądać nasz placek. Robimy tak dokładnie ze wszystkimi sześcioma i przechodzimy na patelnię. Suchą patelnię nagrzewamy na bardzo mocnym ogniu i wrzucamy nasze tortille.
Staramy się zrobić to równo. I tak smażymy w zależności od grubości, natomiast powinno być to od pół minuty do minuty maks na jednej stronie. W międzyczasie oczywiście mogą się robić bąbelki powietrza, ale jest to normalny proces. Po minucie przerzucamy ją na drugą stronę. Widzicie, jak ładnie się zarumieniła? I trzymamy tak samo minutę. Po minucie będzie gotowa. Robimy to dokładnie tak samo z pozostałymi sześcioma wrapami. Po niecałej minucie zdejmujemy naszą tortillę. Tak wygląda z obu stron. Ciasto jest naprawdę dość elastyczne. Pamiętajcie, że jeśli od razu nie chcecie ich jeść, to możecie je zostawić, a najlepiej pod przykryciem wilgotnej ściereczki. Lub też możecie ją owinąć folią, żeby nie stwardniały. Nasze tortille są już gotowe. My akurat będziemy używać tego dzisiaj jako chlebek do curry, do indyjskiego curry. Wy oczywiście możecie według uznania. Ja zachęcam do spróbowania tego przepisu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę i życzę smacznego.